Ale że niby parodię? Tak, parodię. Zrobiła se w tydzień i dała na YouTube'a. A to zdzira pedałka i dziecko Neo. Chyba nie wiesz, o kogo biega ty mendo, no to o kogo? Oj Harry Harry o Ankę trzy tysiące trzydzieści co się ryłeś tak z jej parodii, i ty śmiesz kogoś nazywać pedałką. No fakt, poniosło mnie. Następnego dnia na kole psychopatycznym. Yo yo motherfuckers, oto jesteś ta na kole psychopatycznym, będziecie na nim miło spędzać czas w normalnym towarzystwie. A ja jestem profesorek psycholek, czy każdy ma własny włos spod pachy? O lol, to nie spod pachy. A nie szkodzi, ha ha ha. A wiecie, że se w szachach Harry Potter takie fajowe coś znalazłem? Och i widzę, że wy też, a zatem ha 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 he he hi hi ho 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 hi he hi ha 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 ha, ale zryte. No widzicie dzieci, neo jakie to przyjemne? A teraz tak jak było w reklamie ptasiego mleczka. trzy dwa jeden no dajecie. Heaven I mean heaven, heaven I mean heaven, heaven I mean heaven, heaven I mean heaven, heaven, have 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 heaven, have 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 heaven. Dobra, opanuj downa. A zresztą to się wymawia heaven, a nie heaven, łapiesz? Nie, i też się wymawia I mean, a nie tam jakaś kurwa I mean. Nie, nie posiadam pojęcia, o co ci chodzi, ale pokaż to jak taka mądra. Ekhem khy heaven. I mean. Heaven. Łoja pierdo. Nie, nie będę przeklinał, bo mama jest za drzwiami. From from from. Orzesz ty w mordę kopana. Nie ma się tego talenta, nie lubicie. Kupa mi w majty wpadła, heaven coś tam heaven. Hehehaha, ale tekściory walą te bachory, normalnie Star Wars siedem, oho ha ha. Jednego jestem pewien, ten film to będą same ochy i achy. Zwłaszcza przez tego gostka. The end. No to każdy powiedziałby se, the end, a więc wypier papier z tej stronki no już. Ale nie, Anka nie jest taka. Ja chociaż jestem tylko syntezatorem mowy Iwona, to mam do przekazania wiadomość od autora. Słuchajcie, Made in Poland. Anka trzy tysiące trzydzieści dwa tysiące dziewięć, All Rights Reserved, no to nara i siara.